Przyjechałam do BISE, nie do FISE, drugiego maja dziewięćdziesiątego roku. No Karol Sachs oczywiście mi wysłał.
Właśnie ten, ten ruch francuski od strony Karola Sachsa przekonał Jacka Kuronia, że trzeba stworzyć system finansowego wsparcia dla drobnej przedsiębiorczości i drobnych inicjatyw.
Jacka nie trzeba było przekonywać, on był przekonany, tylko jak? Bo jak, jak Jackowi to mówiłem, on powiedział, słuchaj, ja jestem przekonany, tylko zrób to. <laughs> I ja tak powiedziałem tak. Jak Kuroń powiedział, że stworzy bank na Radzie Ministrów, to rechotali się piętnaście dni. A pierwszy bank, który się stworzył w nowych czasach, to był BISE.
I oni zaczęli tworzyć Bank Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych. No i pierwsze rozmowy, jakie, jakie miałem, to właśnie, a co można zrobić? I ja wtedy, wychodząc z myślenia o społeczeństwie alternatywnym, mówiłem, no trzeba pomóc ludziom się organizować, wymyślać swoje autonomiczne sposoby działania i tak dalej.
W Polsce tej nowej, Polsce demokratycznej trzeba było szukać rozwiązań i widzieć ludzi, zauważać to, co jest im potrzebne.
Pamiętam wysokie bezrobocie. Wtedy mówiło się, trzeba pomagać bezrobotnym, trzeba pomóc im odnaleźć samych siebie. To był ten pomysł na początku transformacji, żeby szukać rozwiązań, które obok państwa pomagałyby ludziom znajdującym się w trudnych sytuacjach na rynku pracy ze względu na życiowe kłopoty i zapewniać finansowanie tego typu pomocy przez organizacje współdziałające.
Nie było grupy, partii, ludzi, którzy próbowali to storpedować. Wszyscy wiedzieli, że trzeba, no, trzeba z tego gnoju się wydostać. Nie?
Ale dla mnie najważniejsze było, żeby ludzie się organizowali, mieli projekty, mieli pomysł, jak je zrealizować. I hasło dość prymitywne brzmiało: nie będziemy pytać, dlaczego chcesz coś zrobić. Jeżeli chcesz coś zrobić, to będziemy chętnie z tobą rozmawiać o tym, jak to zrobić.
I Krzysztof i Irena Herbst, oni mi powiedzieli fundacja, bo nie było stowarzyszenia.
I myśmy właściwie tego samego dnia siedli, napisali statut, zarejestrowaliśmy właśnie Fundację Inicjatyw Społeczno-Ekonomicznych.
No i to wszystko wtedy się zaczęło.
No oczywiście to wszystko by się nie udało, gdyby nie Jacek Kuroń, bo to jest tak, że Karol Sachs zaraził Jacka Kuronia tym, żeby właśnie, no to jego sławne powiedzenie, dać wędkę, a nie rybę, Żeby wspierać ludzi, którzy z, wychodzą z bezrobocia, wychodzą z więzienia, wychodzą z jakiegoś dołka w ten sposób, żeby oni wychodzili na swoje.
To nie jest wyłącznie moja zasługa, że nagle, po pierwsze przyniosłem doświadczenie, po drugie przy tym współpracowało szaloną ilość ludzi. Natalie, która przyjechała szkolić, tak? Eee, w Polsce Góralska, Grudziński i tak dalej. Więc to nie jest, że nagle anioł mnie skontaktował i natchnął nad stworzeniem tego wszystkiego.
Z ducha Solidarności i z ducha Jacka Kuronia powstało FISE. Zresztą w rodzinnym klimacie razem z TISE i BISE, czyli Bankiem i Towarzystwem Inwestycyjnym.
FISE zawsze starało się tworzyć warunki dla godnej pracy. Ja mam główne dwa skojarzenia, z, jak, jak słyszę FISE, tak? Przede wszystkim to są ludzie.
Na marginesie warto powiedzieć, że naprawdę pierwszych pracowników do BISE i do FISE tośmy znajdowali w urzędach pracy, w kartotekach bezrobotnych.
Zapisało się na szkolenia siedemdziesiąt osób. Zatrzymaliśmy z tego pięćdziesiąt parę. Do dziś dnia jestem w kontakcie z nimi.
Natomiast no, niewątpliwie trzeba wspomnieć o tych dwóch największych chyba, e, którzy odegrali ogromne znaczenie dla aktywności obywatelskiej w Polsce, czyli myślę o Jacku Kuroniu i Henryku Wujcu.
No Jacek to, było, to była taka wyspa na jakimś bardzo niefajnym morzu i tam się garnęli do niego ludzie. Jak się człowiek zetknął z Kuroniem, to trudno było nie zauważyć, że on ma szaloną odwagę, że on jest otwarty na różne rzeczy i tak dalej.
Jak ja miałem okazję już współpracować z Jackiem Kuroniem, to to już była legenda. Więc ja podchodziłem z ogromnym szacunkiem i najpierw się słuchało, tak? Najpierw się słuchało, a później nieśmiało próbowało się przedstawiać swój punkt widzenia, ale co jest ważne, Kuroń też słuchał, tak? Natomiast z Heniem Wujcem troszkę było inaczej, bo to był, on był bardzo bardziej bezpośrednim człowiekiem. I to bardzo szybko, nawet wiedząc, że to jest też osoba bardzo zasłużona i też należy jej się duży szacunek, to on bardzo szybko przełamywał ten, ten dystans i tutaj była bardziej od razu już taka rozmowa, dyskusja, generowanie pomysłów i tak dalej, i tak dalej.
Heniek wrócił z dwa dni z Biłgoraju i nie jadł przez trzy dni. W związku z tym powiedziałem, że zapraszam e, pana marszałka i Henia na obiad. I Heniek zjadł trzy zupy, trzy drugie dania i trzy desery.
No to był, to był niezwykły człowiek. Znaczy, po pierwsze dynamit. To był człowiek, który potrafił napędzić naprawdę duże miasto. Po drugie, to był pewnego, no trzeba tego tak powiedzieć, to, to był filozof. Z wykształcenia fizyk, e, zamiłowany turysta i tak dalej, też filozof i poeta. Warto przeczytać jego wierszyki na przykład.
W jednym momencie życia Karol Sachs i FISE ogromnie pomogli moim rodzicom, a szczególnie mojemu tacie. To był chyba rok dwa tysiące pierwszy, kiedy po dwunastu latach w Sejmie tata nie dostał się do parlamentu, o czym zresztą wiedział, że się nie dostanie, bo startował po rozpadzie Unii Wolności właściwie bez szans. I tatę bardzo cieszyło to, że już w tym Sejmie nie będzie, bo ta działalność parlamentarna dość go męczyła. Ale chyba nie miał za bardzo pomysłu, co robić dalej. Przez kilka miesięcy szukał pracy, można tak powiedzieć. I to też nie jest proste. Jak jesteś sześćdziesięcioletnim mężczyzną z bogatym doświadczeniem parlamentarnym i tak próbujesz znaleźć zajęcie, to nie było proste. Troszeczkę był wtedy zagubiony. I wtedy Karol Sachs powiedział, to przyjdź do nas do FISE, coś będziemy wspólnie robić, jakieś projekty społeczne, ekonomiczne. Tata się bardzo zapalił i tak zaczęła się nie tylko praca w FISE, ale cały, można powiedzieć, ostatni etap w jego życiu, który przyniósł mu mnóstwo frajdy, zrobił bardzo dużo dobrego. Wydaje mi się, że ta propozycja z FISE była takim zapłonem, która, który uruchomił tatę w tym kierunku i, i pozwolił mu, można powiedzieć, rozwinąć skrzydła.
FISE to solidarność, to bliskość, to pomaganie sobie i rodzinna atmosfera. I jak myślę o tych słowach dzisiaj, w trzydziestopięciolecie FISE, to od razu kojarzy mi się to z Jackiem Kuroniem, który był esencją solidarności, który był wzorem bliskości i który był nie do powtórzenia wzorem łączenia ludzi i pomagania sobie.
FISE to dla mnie?
No w tej chwili to już wspomnienie, no jednak wspomnienie.
FISE to dla mnie, FISE to dla mnie. Tak? Mogę już mówić?
FISE to dla mnie zespół wspaniałych koleżanek i kolegów, którzy powinni wiedzieć, że robią dobre, pożyteczne, ważne dla świata z głębokim sensem rzeczy i że wszyscy jesteśmy za to im ogromnie wdzięczni.
FISE to dla mnie organizacja, właściwie zespół ludzi. A na przestrzeni tej podróży trzydziestojednoletniej mogę powiedzieć zespoły ludzi, którzy widzą potrzeby innych, którzy uczą ich pewnej wartości, od-, odnajdowywania wartości swojej na rynku, pokazują, jak godna praca czy też inne działania mogą dać nowe miejsce i pokazać cel tym, którzy rzeczywiście potrzebują tego na rynku.
No, FISE to dla mnie mm, brakujący element y, gospodarki wolnorynkowej, ale mówił przedsiębiorcom, pamiętajcie o tych, którzy sobie jednak w tej rywalizacji nie poradzą i nie bądźcie zbyt chciwi, bo to będzie destrukcyjne dla całego społeczeństwa.
Dzięki FISE mogłam odkrywać i szukać rozwiązań na rzecz ekonomii społecznej. No i powiem, że FISE to jest też miejsce bardzo trudnych zadań domowych. FISE się też naprawdę ostro pracuje.
Jak powiedział kiedyś rzekomo Herbst Sienickiej, FISE jest niczym Kilimandżaro. I tak, rzeczywiście, FISE było dla mnie bardzo pouczającą i ciekawą przygodą. Czasem niezwykle ekscytującą, <laughs> ale czasem też bardzo trudną i wyczerpującą, niczym właśnie <laughs> wysokogórska wspinaczka.
FISE to dla mnie przede wszystkim niezawodny partner, z którym możemy się podejmować najtrudniejszych wyzwań.
Co by było, gdyby nie było FISE? No nie byłoby na przykład stoczni, w której ja pracuję od kilkunastu lat, bo FISE jest jednym z założycieli naszej instytucji. Co więcej, ja też jestem byłą pracowniczką FISE, bo na samym początku byliśmy inkubowani przez FISE i siedzieliśmy w pokoju FISE.
FISE dla F R S O to także matka chrzestna. trzydzieści lat temu, kiedy byliśmy jeszcze grupą nieformalną, to właśnie FISE udzieliło nam osobowości prawnej i szanowało przy tym naszą autonomię.
FISE to dla mnie miejsce spotkań ludzi, idei i rozwiązań.
To dla mnie wielka instytucja. To nie jest y, spółka konsultingowa, która udaje, że trzeba coś ładnego pisać. Nie, to, to naprawdę to zawsze jest ta praca u podstaw. To bardzo to lubię i widzę, że to trwa. Taki etos pracy może, że, że Że w FISE nie udajemy.
Wiele rzeczy, które w stoczni jakoś zaczynaliśmy, to inspirowaliśmy się bardzo tym, jak, jak FISE coś robiło. Ale dla mnie FISE też to ludzie, bo bardzo dużo, tak jak sobie dzisiaj tutaj jechałam i myślałam o tym, że bardzo dużo mam takich znajomych, których poznałam w FISE i z którymi do tej pory utrzymuję kontakty i to są zarówno osoby, które ciągle pracują w FISE, jak i takie, które z FISE były związane wiele lat temu. I tak sobie o nich myślę, że są bardzo różnorodni, ale bardzo, bardzo tacy ciepli i tacy, z którymi lubię spędzać czas.
FISE to przestrzeń, w której rodzą się dobre pomysły e, i zmieniają w realne działania, ale przede wszystkim FISE to ludzie, którzy mają pasję do tego, żeby zmieniać świat.
FISE to dla mnie przede wszystkim ludzie, którzy są wspaniali, dowcipni, inteligentni, z którymi mogę porozmawiać nie tylko o pracy, ale też o moim życiu prywatnym.
FISE to dla mnie przyjaciele i e, to są tacy przyjaciele, że kiedy raz nie zaprosili mnie na galę konkursu imienia Jacka Kuronia, to bolało, bolało, ale przebaczyłem.
Miejsce pracy, którego nie chcę opuszczać, ludzie, którymi nie chcę się rozstawać. To jest dla mnie idea, to jest dla mnie szacunek do pracy. Więc dla mnie FISE to jest takie miejsce, które mogło być i powinno być wzorem po prostu tego, jak mogłaby wyglądać dobra praca.
No i gdyby FISE nie było, to musielibyśmy go po prostu wymyśleć, bo taka przestrzeń do poszukiwań nowych idei, dyskusji jest po prostu niezbędna, a FISE to coś ma. No i FISE zawsze było, tak? I też jak pracowałam i byłam z tego bardzo dumna, po prostu marką. Marką wysokiej jakości, wysokich standardów i na tą markę i na tą tożsamość na pewno wielu ludzi bardzo ciężko pracowało.
FISE to dla mnie mm, wspomnienie, które, które na pewno bardzo jakby buduje moją tożsamość, które osadziło mnie w świecie organizacji pozarządowej w sposób taki, z którego do dzisiaj korzystam. To też takie doświadczenie, które pozwoliło mi poznać mnóstwo fantastycznych ludzi.
A to, co najważniejszego zostało mi po FISE, to długodystansowe przyjaźnie, czyli tak naprawdę coś, co najbardziej cenię i za co jestem niezmiernie wdzięczna.
Większość z nich jest głęboko w moim sercu, bo zarówno ich postawy, sposób zachowania, wartości, które, którymi się dzielili, doświadczenie, no to jest coś, co mnie zbudowało i to jest taka krynica, z której czerpię do dzisiaj.
Dla mnie FISE to przede wszystkim ludzie.
To jest siła FISE, zawsze była i jest i pewno zawsze będzie.
Przewinęły się Pokolenia już. Przewinęli się ludzie, których ja pamiętam prawie jako dzieci, te trzydzieści pięć lat temu, i przewinęli się ludzie, którzy tak jak ja dzisiaj są seniorami i nie ma z nas, z nami Jacka Kuronia, ale duchem jest cały czas dzisiaj na tej sali.
Czuję się zaszczycony i zachwycony tym, że po pierwsze udało się w FISE zmontować rotację pokoleń. To już jest, nie wiem, chyba czwarty zarząd, bez, kompletnie bez mojego udziału. Czyli jest nadzieja, że ta organizacja jest trwała. Bardzo, bardzo wiele organizacji zakładanych w najlepszej woli i nawet całkiem takich zasobnych w rozmaite potencjały kończy, jak się skończy pierwszy założyciel. Tu się udało, jakby mimo, no mimo dołków, mimo różnych kryzysów, udało się jednak zbudować ciągłość. No więc przede wszystkim duma i przekonanie, że, że ten pomysł na początku nie był zły.